Ostatnio wpadła mi do głowy pewna zagwozdka. Starając się o uprawnienia do kierowania motocyklem, mamy kilka etapów do przejścia. Każdy z nich po kolei pozwala dosiadać coraz mocniejszych maszyn i każdy z tych etapów ma pewne konkretne wymagania do spełnienia. Przyczyna takiego stanu rzeczy jest raczej oczywista. Mocniejsze i szybsze motocykle wymagają lepszego przygotowania od kierowcy, bogatszego doświadczenia i umiejętności, by móc jednoślad opanować. W przeciwnym razie możemy stać się realnym niebezpieczeństwem dla siebie i innych uczestników ruchu drogowego. Zgoła inaczej wygląda to w przypadku uprawnień samochodowych. Jako osiemnastolatek zdajemy prawko i możemy w pełni legalnie usiąść za kółkiem zarówno Fiata Punto, jak i Lamborghini Gallardo. Nie sposób nie zauważyć, że nawet te bardzo mocne i szybkie auta są stosunkowo łatwe w prowadzeniu dzięki automatom, wielu wspomagaczom i kontrolom bezpieczeństwa. Oczywiście moc sama w sobie może być niebezpieczna, ale dopóki mądrze dobieramy prędkość jazdy do warunków na drodze, to nawet prowadzenie Lamborghini będzie łatwe niczym prowadzenie Golfa. A co gdybym Wam powiedział, że są pewne samochody, które wymagają realnych, wysokich umiejętności od kierowcy i nawet w rękach doświadczonego uczestnika ruchu drogowego, bez łamania żadnych limitów prędkości, mogą być zabójczą bronią? W najbliższych dwóch filmach przedstawię Wam auto, którego legenda i krocząca przed nim opinia wynika nie z osiąganej mocy czy przyspieszenia, ale z bezlitosnego obnażania błędów kierowcy. Oto przed Wami Porsche Carrera GT. Opowiem Wam, dlaczego Carrera GT ma opinię tak bezwzględnego samochodu prosto ze świata wyścigów, jakie stoją za tym nieznane fakty i dlaczego Porsche nigdy nie wyprodukowało tylu egzemplarzy, ile pierwotnie planowało. Brzmi ciekawie? To zaczynamy.
Money gon' make a bitch twerk. Money gon' make a bitch twerk. Money gon' make a bitch twerk.
Zacznę od odrobiny historii. W 1992 roku Porsche postanowiło ponownie wkroczyć do świata F1, prezentując swój pierwszy bolid od czasów powojennych, kiedy to w latach 60. Porsche podejmowało swoje ostatnie próby rywalizowania w królewskiej dywizji motorsportu. Plany zakładały zaprojektowanie i zbudowanie silnika F1 o planowanej pojemności 3,5 litra. Nie doczekując do końca projektu, który nawiasem mówiąc i tak ostatecznie nie wypalił, Porsche przeniosło swoje główne zaangażowanie na wyścigi długodystansowe Le Mans. Wzięli więc fundamenty silnika zaprojektowanego jako jednostka F1, potem dokończyli projektowanie i tworzenie silnika już z nastawieniem na wyścigi Le Mans, między innymi zwiększając pojemność silnika do 5,5 litra dla wyższej bezawaryjności i mniejszego wysilenia silnika z nastawieniem do wyścigów długodystansowych. Następnie wsadzili ten silnik do prototypu LMP1. Po zaledwie 2 dniach testów nowego bolidu również i ten projekt porzucono. Po pierwsze, dlatego, że zarząd postanowił przenieść inżynierów z działu Porsche Motorsport do pracy nad nowym SUV-em, czyli Porsche Cayenne, a po drugie jednak dlatego, że prezes Volkswagena Ferdinand Piëch wolał uniknąć wewnętrznej rywalizacji Porsche oraz Audi R8 na torach Le Mans. Na domiar złego FIA zmieniła regulamin wyścigów i zaraz po finalnym stworzeniu kompletnego silnika okazało się, że do motorsportu prawdopodobnie nigdy później on nie trafi, bo nie spełnia nowych regulaminowych norm. Producent ze Stuttgartu został więc z gotowym, wspaniale zaprojektowanym silnikiem, ale bez pojazdu lub samochodu, w którym mógłby go umieścić. Doszli więc do wniosku, że zamiast wyrzucać gotowy silnik do kosza, można na jego podstawie zbudować cywilny super samochód o sportowym charakterze i sprzedawać go klientom detalicznym. Tak oto powstał Porsche Carrera GT i jego legendarna V10, która znajduje się za plecami kierowcy. Ten silnik budowany był trochę podobnie jak legendarny RB26D, o którym robiłem specjalny film. Ta V10 nie miała trafić do samochodu cywilnego, a projektowana była stricte do wyścigów i sportowej rywalizacji. Ale to jeszcze nic. Wyobraźcie sobie coś takiego. Każdy producent aut wykorzystuje prototypy samochodów, żeby zaprezentować wygląd lub osiągi samochodu, które są tak wyśrubowane i wymaksowane, jak tylko technologia na chwilę obecną pozwala. Concept cary mają za zadanie pokazywać szalone założenia projektowe i mokre sny inżynierów, a dopiero później w końcowych etapach tworzenia są przystosowywane do obowiązujących obostrzeń i zarówno wygląd, jak i osiągi samochodu są dławione do odpowiednich poziomów. Jednak, gdy zaprezentowano pierwszy prototyp Carrery GT w 2000 roku, silnik miał 5,5 litra pojemności i moc 558 koni mechanicznych i na tamte czasy to było istne wariactwo i faktycznie mokry sen inżynierów. Niemcy natomiast postanowili zaszaleć jeszcze bardziej, ponieważ drogowa wersja została wzmocniona względem prototypu do 612 koni mechanicznych, a pojemność silnika została rozkręcona do 5,7 litra pojemności. Więc samochód koncepcyjny, który zawsze jest pokazem technologicznych możliwości inżynierskich, nieograniczonym żadnymi regulacjami czy obowiązującym prawem, był słabszy niż końcowa produkcyjna wersja. Porsche już na samym początku pokazało, że nie ma zamiaru stosować półśrodków i ich nowy super samochód będzie niekwestionowanym liderem w swojej klasie. Kontynuując temat prototypu. Concept car wyposażony był w ekran LCD, wysuwaną kamerę za siedzeniami kierowcy umożliwiającą nagrywanie przejazdów na torze oraz bardzo dziwne wysuwane podpory fotela mające utrzymywać nogi kierowcy na miejscu w czasie ostrych zakrętów. Zwłaszcza wspomniane multimedia jak na tamte czasy robią wrażenie, ale żaden z tych elementów nie dotrwał do wersji produkcyjnej. W mojej ocenie na całe szczęście te rozwiązania technologiczne nie trafiły do gotowego samochodu, bo patrząc na tempo rozwoju technologii, już zaledwie parę lat później jakość i rozdzielczość tych multimediów prędzej wzbudzałaby litość niż szacunek. A tak, to samochód jest ponadczasowy i upływu czasu nie widać za mocno aż do dziś. Producent ze Stuttgartu planował stworzyć łącznie 1500 samochodów, produkując je w latach 2004-2006, jednakże w 2005 roku, na rok przed planowanym końcem produkcji, postanowiono nagle wstrzymać taśmy montażowe ze względu na zmiany związane z poduszkami powietrznymi w homologacji drogowej aut w Stanach Zjednoczonych, które były głównym rynkiem zbytu dla Carrery GT. Koniec końców wyprodukowano dokładnie 1270 sztuk. Czas opowiedzieć Wam o samym samochodzie, jego wnętrzu i wyposażeniu, tak żebyśmy razem mogli się poczuć, jakbyśmy w nim byli. Wsiadając do środka, pierwsze co zauważymy to fakt, że włókno węglowe jest absolutnie wszędzie. Wewnątrz samochodu z każdej strony otacza nas polerowane na wysoki połysk włókno węglowe, będące bezpośrednią, niczym nie okrytą konstrukcją samochodu. Mamy więc połączenie zarówno względów estetycznych, jak i funkcyjnych. Deska rozdzielcza i tunel środkowy zbudowane zostały ze szczotkowanego, galwanizowanego magnezu, gdzieniegdzie tylko obitego miękką skórą. Jak na Porsche przystało, stacyjka znajduje się po lewej stronie kierownicy, jednak nie w samej kolumnie kierowniczej, a bezpośrednio na desce. Ma to swoje historyczne uzasadnienie w wyścigach Le Mans. Znane są one z tego, że na początku wyścigu kierowcy stoją w rzędzie, a po starcie wyścigu muszą dobiegnąć do samochodu, zapiąć pasy, uruchomić silnik i ruszyć. Stacyjka zlokalizowana po lewej stronie pozwala na jednoczesne uruchomienie samochodu lewą ręką i jednoczesne wbicie pierwszego biegu prawą ręką. Od tego czasu większość modeli Porsche kontynuuje tą tradycję, umieszczając stacyjki swoich samochodów po lewej stronie kierownicy. Mimo w pełni sportowego rodowodu samochód wyposażony jest w pełną elektronikę szyb i lusterek, zestaw głośno mówiący, nagłośnienie Bose składające się z 6 głośników, a nawet dość prymitywną nawigację wyświetlającą instrukcje tekstowe na małym wyświetlaczu u szczytu kolumny środkowej.
Gałka skrzyni biegów pokryta jest drewnem. Może wygląda to staromodnie, ale to nawiązanie do legendarnego modelu Porsche 917, o którym mówiłem Wam w tym filmie. Bolidy wyścigowe z nastawieniem czysto do motorsportu, np. na wyścigi długodystansowe, są projektowane niemalże bez jakichkolwiek ułatwień bądź wygód dla kierowcy. Często spotykanym zjawiskiem było nagrzewanie się gałki od nieustannej pracy skrzyni biegów na najwyższych obrotach. Porsche w modelu 917 postanowiło wykonać gałkę skrzyni biegów z drewna, tak by gorący metal nie mógł oparzyć ręki kierowcy. Tę cechę modelu 917 postanowiono uhonorować w Carrerze GT, również tworząc końcówkę drążka skrzyni biegów z drewna. Dodatkowo dźwignia skrzyni biegów znajduje się bardzo wysoko na desce rozdzielczej i na pierwszy rzut oka wydawać się może, że to jest wręcz przesadzone czy niewygodne, ale ma to bardzo konkretny cel. Dzięki temu kierowca podczas szybszej jazdy nie musi odrywać ręki od kierownicy na dużą odległość. Drążek skrzyni biegów jest idealnie na wysokości kierownicy, przez co wystarczy dosłownie na moment oderwać rękę, szybko zmienić bieg i jechać dalej. Na co dzień może nie jest to szczyt luksusu, ale Carrera nie była projektowana dla komfortu, bo to samochód do czerpania nieskazitelnych, niczym nie zepsutych wrażeń z jazdy. Kończąc temat wnętrza, dla oszczędzenia wagi zarówno fotel, jak i kierownica nie są regulowane pod kątem wysokości, można jedynie je regulować w kierunku przód-tył. Pedał, wybaczcie, bo zaraz przyjedzie policja z YouTube'a. Dolne dźwignie sterowane za pomocą nóg. Wykonane są z pojedynczych, odlewanych w całości elementów aluminium, bez żadnych łączeń czy spawów. Przywiązanie do detali w najmniejszym nawet calu. Przechodząc na zewnątrz. Przód samochodu wyposażony jest w spore wloty, które przekazują powietrze do chłodzenia hamulców, potem biegną dalej od wylotów umieszczonych przy zawiasach drzwi i dalej po zewnętrznej stronie karoserii, aż do sporych tylnych wlotów i tam przepływające powietrze tunelowane jest do chłodzenia silnika i skrzyni biegów. Konstrukcja drzwi sama w sobie jest naprawdę masywna, ale co ciekawe, ma ukryty specjalny schowek, na pierwszy rzut oka przypominający słynny schowek znany z Rolls-Royce'ów na schowanie parasola. Ciężko spodziewać się, by projektanci sportowego samochodu przeznaczali osobny schowek na parasol, ale na dobrą sprawę nie udało mi się znaleźć faktycznego, konkretnego przeznaczenia tego schowka, więc po prostu on jest. Wysuwany tylny spoiler generuje 400 kg dodatkowego docisku aerodynamicznego i otwiera się automatycznie przy 113 km na godzinę lub manualnie dzięki przyciskowi umieszczonemu na desce rozdzielczej. Ultralekkie magnezowe kute koła przykręcane są za pomocą jednej centralnej śruby. To kolejne zapożyczenie wprost ze świata motorsportu, które umożliwia szybkie odkręcenie i wymianę kół w czasie pit stopu. Ciekawostką jest fakt, że nakrętki są niebieskie po stronie pasażera i czerwone po stronie kierowcy.
Wszystko dlatego, że po jednej stronie jest gwint lewy, a po drugiej stronie gwint prawy, co również jest zapożyczeniem wprost z motorsportu. Nadwozie Carrery GT to tak zwana targa, czyli rozwiązanie pośrednie pomiędzy pełnym kabrioletem typu Spider, a nadwoziem z zamkniętym dachem typu coupé. Zdejmowana jest jedynie szczytowa część dachu przy zachowaniu całej konstrukcji nadwozia zarówno przed, jak i za kierowcą. Dach podzielony jest na dwie części ważące po 2,4 kg każda i zaprojektowano je tak, że można je ściągnąć i co do centymetra zmieścić w bagażniku z przodu. Panele dachowe nie wspomagają jednak w żaden sposób sztywności nadwozia, dlatego tak ważna jest lekka, ale silna konstrukcja samochodu. To znany problem wśród kabrioletów lub właśnie samochodów typu targa. Wyobraźcie sobie kartę do gry, może być na przykład Astrefl, i w wyobraźni umieśćcie na obu końcach po cegle budowlanej. To jest metafora problemów konstrukcyjnych kabrioletów. Mamy z przodu silnik, z tyłu bagażnik, bak, zawieszenie i złożony dach i łączymy całość jedynie za pomocą podłogi. Ciężko tu mówić o sztywności konstrukcji, przez co kabriolety często znacznie gorzej się prowadzą od swoich zwykłych odpowiedników i żeby wzmocnić konstrukcję, inżynierowie niemalże zawsze wzmacniają konstrukcję podłogi, dodając dodatkowe podłużnice i wsporniki, które dodają wagi, przez co kabriolety również często więcej ważą i mają gorsze osiągi od zwykłych odpowiedników. Ale inżynierowie Porsche sobie z tym poradzili doskonale, o czym opowiem w kolejnej części filmu, w której opowiem o czysto technicznych aspektach Carrery GT, tak żeby na ich podstawie później móc opisać Wam, dlaczego ten samochód jest tak wyjątkowy i niebezpieczny zarazem. Także w najbliższym czasie spodziewajcie się kolejnego odcinka na temat Carrery GT i za chwilę za mną znajdziecie propozycje innych ciekawych filmów i możliwość subskrypcji kanału. Trzymajcie się ciepło, cześć!